Witam. To, co było widać, to dwie kosiarki na wcześniejszym filmie. Wyskoczyło na samym początku, znaczy się wyskoczyło mi mleko. Dzisiaj od rana coraz bardziej, wczoraj była podmiana. Nie do końca wiem dlaczego, trochę się, trochę podejrzewam, co spowodowało. No ale już muszę sam wnioski wyciągnąć i starać się unikać takich problemów. Tak więc są straty, dwie kosiarki. Skalar pływa, miecze pływają. Górami pływa, kiras, kiryski pływają. Ślimaki powychodziły. Te malutkie. Jeszcze niedawno był na tylnej szybie już z tych młodych. A propos ślimaków jest kolejny kokon. Piąty. Mały, ale jest. Widać, ślimakom służy moje akwarium. Z góry wam jeszcze lotosy pokażę. O, tak wygląda akwarium z góry. Pełno lotosów. Jak jest y, pełno wody, to one są inaczej rozłożone. Więcej miejsca akwarium zajmują. Teraz jest tyle wody, ile jest. Muszę wymienić na świeżą. Podejrzewam, że filtr po prostu już też nie wydala, już ma swoje lata, więc możliwe, że on też tutaj zawinił. Bo jak wodę zacząłem spuszczać, to leciała jeszcze słabiej niż teraz leci. Przepukałem trochę gąbki i jest tak jak jest, a w zeszłym tygodniu, kiedy cały filtr czyściłem, to woda tryskała tak gdzieś na dziesięć piętnaście centymetrów. Kiedy wody w akwarium było tutaj tyle, ile jest teraz. No i tak, no, takie perypetie. Średnio raz na pół roku, raz na rok mi się takie coś zdarza. Chyba w tym akwarium tak naprawdę pierwszy raz. Nie, drugi, przepraszam. Drugi raz mi się takie mleko zdarzyło w tym akwarium, a to akwarium już mam w grudniu minął rok, jak dobrze pamiętam.
No to minął rok i drugi raz, no to tak jak mówiłem, raz na rok. W małym akwarium zdarzało się w miarę dosyć często. Dobra, biorę się do uzupełnienia wody i do usłyszenia.